Jak rozłożyć markizę w kamperze? Użyj korby umieszczonej nad łóżkiem. Dla wygody możesz zwiększyć jej długość, następnie wysuń markizę na kilka pierwszych centymetrów. Tyle, abyś mógł sięgnąć do nóg podporowych. Dalej wyciągnij nogi teleskopowe z prowadnic w obudowie markizy, w tym celu naciskając lekko na ich końcówki i ustaw je pionowo na ziemi. Zabezpiecz, aby się nie zamykały. Teraz już możesz rozwinąć markizę do końca. Kontynuuj rozwijanie do pożądanej długości. W trakcie rozwijania dopasuj długość i ustawienie nóg podporowych, by markiza była stabilna. Delikatnie nachyl markizę z jednej strony niżej, by umożliwić odpływ wody deszczowej. W razie potrzeby użyj zestawu pasów sztormowych i śledzi, aby dodatkowo zakotwiczyć markizę. I pamiętaj, nigdy nie zostawiaj rozłożonej markizy bez nadzoru. Silny wiatr może ją uszkodzić. A w, w czasie burzy bezwzględnie zawsze ją składaj. I jeszcze jedno. Zanim jeszcze rozpoczniesz rozwijanie markizy, w pierwszej kolejności zabezpiecz kampera. Ustaw go na równej powierzchni i zaciągnij hamulec ręczny. Dla bezpieczeństwa warto też użyć klinów pod koła. I gotowe!